Także tym miłym akcentem zaczynamy dzisiejszego vloga. Wczoraj wyciągnęłam tą paletę, położyłam ją na wierzchu, mówiłam, że dawno jej nie używałam i w ogóle mało co ją używałam. Także i akurat ten fajny cień się rozwalił, który był najbardziej interesujący w tej palecie. Ten bronzer tutaj, zobaczcie, jeszcze się trzyma. Ten też był fajny. A tu? Co mamy? Taki. Także po prostu ten cały spadł tutaj, może go się da jakoś uratować. Czuję, że zaraz jak go złapię, to po prostu się rozwali mi w dłoni. Tak troszkę. Oj. Udało się go uratować. Tak, szkoda, że ten się rozwalił, bo ten był całkiem fajny. Taki ciekawy. Choć może się jakoś tutaj wepchasz. Już z tego nic nie będzie. A ten też był nawet fajny. Także raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5 kolorków mi się rozwaliło. O, chociaż poczekajcie, coś tutaj mam jeszcze. Ten jest uratowany. Ten się porozwalał. Może go tu pchamy tutaj. I moja ręka podrapana po kocie. Tak się z nim bawię, że mam rękę podrapaną. Czajcie fazę. Próbowałam ten kolor, żeby wysypać te resztki, to mi się inny wysypał. Nie no, co za cień. Dobra, nic z tego już nie będzie, trudno. Także, moi drodzy, takim to sposobem. Nie mam czterech cieni. Czterech. Nie chcę wejść tutaj. Aha, już wiem, o co kaman. Ten miał być tutaj. No dobra, trudno, tutaj go wypchamy.
Co takie fajne, ten kolor fajny, ten kolor fajny. No trudno, <laughs> co zrobić. Halo moi drodzy, więc pokazuję się Wam, witam Was w nowym vlogu. Pokazywałam Wam, że rano rozwaliła mi się paleta. W ogóle dzisiaj mam taki sfiksowany dzień, przez to, że wczoraj poszłam późno spać. W sumie nie tak bardzo późno, no ale może późno zasnęłam. Wczoraj poszłam spać dzisiaj o godzinie wpół do pierwszej, zanim usnęłam, to trochę minęło. I po prostu dzisiaj stałam taka nieprzytomna, plus to jeszcze dodatkowo jest dzisiaj taka pogoda pochmurna, cały dzień pada, jest ciemno i byłam nieprzytomna, wróciłam, odprowadziłam Olivera, <laughs> wróciłam, położyłam się spać. I o dziwo właśnie przez to, że położyłam się wczoraj późno spać, to chyba spałam jeszcze z 2 godziny, więc obudziłam się o godzinie gdzieś po 10, a już mamy godzinę 14:27. W ogóle jestem właśnie taka dzisiaj zakręcona. Jestem taka zakręcona dzisiaj. <laughs> Jak widzieliście, rozwaliłam sobie cienie, spadły mi i w ogóle wszystko mi wylatuje z rąk. Telefon nie chce ze mną współpracować. Chciałam nagrywać z telefonem makijaż. Wczoraj nagrałam aparatem i mi się to nie podobało. Nie podobał mi się ten makijaż, więc go nie dodałam. Dzisiaj znowu nagrałam aparatem, bo na moim telefonie jest taki obraz przyciemniony. Ja go oczywiście rozjaśniałam tam w ustawieniach, ale nie wiem, o co chodzi, że on czasem jest taki głupi, właśnie ciemny. I nie ma fajnej jasności i fajnych kolorów, więc nagrałam znów aparatem, tylko tak odwróconym i mam nadzieję, że tym razem ten makijaż mi się spodoba, bo ogólnie fajny on wyszedł, podoba mi się, jak on wygląda, ale mam nadzieję, że spodoba mi się obraz dzisiaj i jak to wszystko całokształt, nawet się wysłowić nie mogę, jak to wszystko w całokształcie będzie wyglądało, jak nie. Nie chcę mieć powtórki z rozrywki, że znowu nie dodam. Montuję filmik, go nie dodam. Więc w ogóle mówię wam, dzisiaj jest dzień po prostu super. Gdzieś tutaj mi się jeszcze korek zgubił od korektora, nie mogę znaleźć. W ogóle tutaj mam taki bałagan w kosmetykach. I myślę, że właśnie też dlatego mi dzisiaj wyleciała ta paleta, bo nawalone wszystkie są tutaj rzeczy. Także dzień mój się zaczął średnio. Muszę znaleźć ten korek.
Myślałam, że dzisiaj pojadę do centrum, ale ta pogoda mnie totalnie zniechęciła. Jutro w ogóle, jak chcemy, to możemy w domu robić zadanie, bo jutro nauczycielki znowu ma nie być, jakieś tam włosy i nie wiem, czy właśnie tak też nie uczynię, bo trochę mi się nie chce jechać. Szczególnie jak będzie jeszcze taka pogoda jak dzisiaj. A nie wiem, trudno, znajdę później ten korek. Muszę się napić. Więc muszę wypić drugą kawę i się budzić. Na dzień dobry, jak wstałam, to od razu musiałam kawę wypić w większej ilości, żeby się po prostu budzić. Mamy 14:30, także ja idę robić zadanie na dzisiaj, bo dzisiaj mamy zadanie odnośnie dzieci. Mamy naszkicować różne jakieś, wiecie, jak jest na urodziny, jakieś tam różne, co się maluje na twarzy, rzeczy, jakieś tam tygrysa, Spidermana czy coś tam. Muszę 4 takie przykłady zrobić, naszkicować, a później w następnym tygodniu któryś z tych będę malowała na Alana twarz albo Olivera, zobaczymy. Aha, okej. Więc idę sobie zrobić kawę. Idę zrobić właśnie to do szkoły. W ogóle dzisiaj chciałabym namalować obrazek, bo fajny widziałam inspirację. Mam jeszcze jeden, jak to się nazywa? Jeden... Mój mózg dzisiaj totalnie nie działa. Nie arkusz, jak to się inaczej mówi, płótno. O, płótno mam jedno, więc fajne widziałam obraz, jak ktoś pokazywał, jak malował, więc mi się bardzo to spodobało, także może dzisiaj to zrobię. Jak znajdę czas, to jest dla mnie taki, wiecie, relaks, czy może wieczorem sobie nawet to zrobię. I tak wygląda sytuacja. Miałam coś powiedzieć, ale oczywiście już zapomniałam. Także idę. Okej, także ziomek odebrany, w pośpiechu musiałam robić zadanie do szkoły i lecieć szybko po Olivera, stąd tak moja zapięta koszula. <laughs> I to moje zadanie wygląda tak, to było po prostu rysowanie w 10 minut. Ale głównie chodziło o to, żeby, wiecie, o te elementy. Także szybko namalowałam i wysłałam szybko.
Wysłałam czy nie wysłałam? Wysłałam, okej. Także się zmachałam. Dobra, przebieram się. Co powiesz ciekawego?
Oglądać w telefonie. No. I tyle. I poszedłem do szkoły, byliśmy w LFS-ie. I uciekam na mnie.
Właśnie. Marcin dzisiaj wypuścił kota na zewnątrz, deszcz padał. Ja po niego poszłam, miauczał, był cały mokry. Także wiecie, taki miał świetny pomysł, żeby go wypuścić. Tak, i tak się skarżył, później tak miauczał, tak się skarżył, tak się skarżył koteczek.
No.
Grażynka.
Grasinkę te.
I don't really need new friends, so spend your time with me. Looking for someone who can play though, wanna hang with me. I'm not really looking for a friend, so spend your time with me. Looking for someone not afraid to give it all to me. Get next to me, get next to me. All that I want is to get next to you, get next to you. Not asking for much, but it feels like the two of us are golden, are gold, you see. We'll do you good, so take a chance on me. It's magical when you are close, so get closer, babe. We'll do you good, 'cause I am golden, I'm golden. You're not really looking for a friend, so you're the type for me. Never thought that loving would be easy, but it's all for free. Won't cost a thing, so it's yours, worth a try though. This is the real thing, I'm down if you're down, boy. Get next to me, get next to me. All that I want is to get next to you, get next to you. Not asking for much, but it feels like the two of us are golden, are gold, you see. We'll do you good, so take a chance on me.
Okej, jest obejos. Także moi drodzy, już jest godzina, która? 19:04. Ja właśnie montowałam ten filmik makijażowy, co dzisiaj nagrywałam. I w końcu mi się podoba, fajny wyszedł, bo znalazłam właśnie w tym programie, w moim programie, jak fajnie rozjaśnić, nadać bardziej koloru nasyconego, żeby było fajnie, żeby to fajnie wyglądało, więc cieszę się, że ten filmik wyszedł, bo ostatnio właśnie robiłam, ale może zmienię nawet tamten, co robiłam ostatnio. Tylko gdzie on jest? To może też go tak zrobię, przemienię i może coś z tego sensownego wyjdzie. Więc ja za chwilę się kąpać. Tak myślę, bo już jest 19:05. Tyle czasu mi to zajęło. Może odezwę się do Was za jakąś chwilę. Więc co się stało?
Okej, moi drodzy, powracam do Was z demakijażem. Stwierdziłam, że zrobimy sobie razem demakijaż. Po całym dniu makijaż. W sumie nie tak po całym, można powiedzieć, że po gdzieś od godziny drugiej. Po drugiej skończyłam właśnie nagrywać ten makijaż, więc od godziny drugiej go mam. Nadal się fajnie trzyma, nadal fajnie te błyski wyglądają. Także zmyjemy sobie makijaż razem. Co temu kotu się dzieje? Ciągle lata jak szalony. Także też będę nagrywała ten makijaż na TikToka. Więc sobie włączę. Rzęsy odkleiłam. W sumie miałam tylko kępki naklejone tutaj na końcu. Tutaj miałam tylko kępki w kąciku naklejone. I teraz najpierw przejdę do zmywania twarzy płynem micelarnym Basic Lab. Jest to płyn do skóry naczynkowej i wrażliwej.
Don't let them go to waste. Look into my eyes, eyes, eyes. It's gonna be alright, right, right. Tomorrow's gonna be okay. One moment, one shot. That's all we got.
Jeden ruch i zmyty. Ja zawsze trzymam właśnie wacik nasączony płynem, tak chwilę na oku. Dzięki temu lepiej się ten makijaż rozpuszcza, zamiast tak trzeć brutalnie twarz, szczególnie okolice oczu. Staram się tak nie szorować. Teraz przejdziemy też do masełka do demakijażu z firmy Face Boom. Bardzo fajny, super zapach. Fajnie się nim zmywa makijaż. Więc zmoczę sobie mam tutaj wacik zamoczony w wodzie. Delikatnie namoczę nim twarz, żeby mi się lepiej zwilżę twarz, żeby mi się lepiej właśnie zmywało. I wykonuję takie właśnie koliste, koliste ruchy. Zmywam twarz jeszcze tym masełkiem. Dobrze umyta twarz to podstawa, więc kolejny etap. Fejka pianka właśnie do mycia twarzy, więc sobie tej pianki użyję. Więc idę do łazienki umyć twarz tą pianką i zaraz do Was wracam z pielęgnacją. Ok, więc twarz zmyta, także przechodzimy do pielęgnacji. Serum musi być. Bardzo fajne serum, ja go bardzo lubię. Szczególnie dlatego, że ono jest nawilżające. Jest to, czyli to, co moja twarz potrzebuje właśnie w tym okresie jesiennym. Nawilżenie i wypełnienie z tej samej firmy, Basic Lab.
Cera tak fajnie się po nim świeci. Ja go nakładam bardzo dużo. Nie żałuję sobie. O szyi też pamiętajmy. Teraz bym miała buzię dobrze czerwoną po tym myciu, szorowaniu, wcieraniu, wycieraniu. <laughs> Dobra. Etap jeden zakończony. Oczywiście krem pod oczy. Ja mam tutaj przeciwzmarszczkowy krem pod oczy z Herbal. Z takiej firmy. On jest takim kuleczkę, taki roller. Ok. Więc moi drodzy, jeszcze poczekałam chwilę, aż się fajnie wsiąknie, wchłonie to serum do twarzy i teraz jeszcze nałożę oczywiście krem. Swoją drogą też bardzo fajny krem, jest to Eveline Bio Olive, bogaty krem silnie liftingujący. On jest fajny, bo on też taki jest, bo on jest też taki nawilżający i ja go bardzo lubię, jest taki gęsty, więc i ładnie pachnie, także jeszcze nakładam krem. Ok, moi drodzy, także tak wyglądała moja pielegnacja i demakijaz. Widzicie, twarz się pięknie świeci, więc pielegnacja <laughs> zrobiona. Także moi drodzy, ja kończę. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, że podobał Wam się ten vlog. Nie wiem, czy dużo nagrywałam, czy nie, ale mimo wszystko mam nadzieję, że miło, miło Wam się oglądało. Także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!